Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i przed wami dzisiaj mam wam do zaprezentowania V Rising. V Rising w zasadzie nie wiem, w każdym razie RPG o wampirach, mówiąc krótko, który ostatnimi czasy, no nie wiem, czy robił furorę, ale był dosyć popularny. No i ja też ostatecznie skusiłem się, zakupiłem i no, zakupiłem Early Access, bo to nadal gra typu Early Access. No i co? I gramy, i biegamy z ekipą, bo w tym wypadku nie gram solo, co jest dosyć nietypowe, biorąc pod uwagę fakt, że ja jednak zazwyczaj gram solo. No nie, nie tym razem, nie tym razem, tym razem gramy z ekipą i to, co widzicie na ekranie przed sobą, ten ogromny zamek, który, no, po którym sobie latam, to jest generalnie zamek mój oficjalnie, ale de facto mój i orkowego wodza, jednego ze wspierających, który właśnie gra razem ze mną i z Darkiem. Darek z naszego jest jakby stałym bywalcem naszego Discorda. Stałym bywalcem to w zasadzie mało powiedziane, ale w każdym razie, no mniejsza o to, z Darkiem i z Orkowym gramy, czekamy, aż Invisible Knight ewentualnie dołączy lub ktoś inny. Na razie jest nas trzech, generalnie klany są czteroosobowe na tym konkretnym serwerze i chyba nie ma serwerów większych. No w każdym razie ten potężny zamek, który tutaj oglądacie, został wybudowany w zasadzie w większości, znaczy wybudowany przeze mnie, ale urządzony przez orkowego wodza z całą pewnością. O, to jest mój sługus. Guillermo. Nie wiem, czy oglądaliście serial Co robimy w ukryciu. Serial i film to był generalnie. I tam był właśnie taki sługus, bo to jest generalnie taka parodia życia wampira, czy coś w tym stylu. I tam był właśnie taki sługus Guillermo, który strasznie mi się jako postać w sensie podobał. No i stwierdziłem, że kurczę, muszę nadać to imię jednemu z naszych sługusów. Co tu mamy? O, okej. A, tu są roślinki, dobra. Trupi ogród, tak? Czekajcie, czy my tu mamy gdzieś ogród? O! O, to mi będą tłukły te cholerne zombiaki. Dobra. Niby nasze, a mnie tłuką, nie? No, orkowy postarał się nawet i zorganizował ogród. Tutaj na razie na tym piętrze nic nie mamy. To jest taka wieżyczka obserwacyjna, rzekłbym. No, a na parterze oczywiście, czy tam tudzież na pierwszym piętrze, nie wiem, to jest chyba pierwsze piętro. No, mniejsza o to. Tutaj mamy całą halę produkcyjną, która na razie generalnie nic nie robi. Tak, zobaczmy, tak, no zrobiliśmy sobie tego, nie wiem, co to jest właściwie, jak to się na język polski tłumaczy, sulfur. Nie wiem, co to może być do cholery, <laughs> mniejsza o to. I mamy tutaj sporo, sporo żelaza. Nie, to jest miedź z kolei. No i tak, plan był generalnie taki, bo mamy, jak widzicie na minimapę spojrzycie, to tam na północy jest taki gracz, zresztą wam zaraz pokażę. Zmieńmy się w wilka, żeby się przemieszczać troszeczkę szybciej.
Tak, jest taki gracz sobie, który jest generalnie był przynajmniej wybudowany znacznie solidniej od nas. Rzecz w tym, że ja gdzieś na samym początku wbiłem, rozwaliłem mu ten płot, zabrałem mu kości z tego no, wytwarzacza mgły, że tak powiem. Trochę roślinek mu też pozabierałem. Darek mu później chyba tą studnię rozwalił, czy coś w tym stylu. No i w zasadzie tyle, bo już dostać się do środka nie możemy, ze względu na fakt, że okej, no na razie nic mu nie zrobię, bo jest wyłączone rajdowanie, bo rajdowanie gdzieś odpala się tylko wieczorami. Jest to i fajne, i niefajne, ale o tym wam powiem w zasadzie w trakcie. No i w zasadzie nic z gościem nie możemy zrobić, ponieważ żeby się dostać do takiej siedziby, potrzebny jest golem oblężniczy. Na początku myśleliśmy, że ładunki wybuchowe wystarczą i generalnie ja tych ładunków wybuchowych trochę naprodukowałem, ale okazało się, że one tego... O, patrzcie, ja mogę tu zajrzeć jednak do środka. Tu jest okno? Nie. A to ciekawe. A to jest już serce zamku w tym miejscu. Nie jest zbyt duże na zamczysko, wydaje mi się. A tu już nie zajrzę z kolei. A nie, mogę. Okej, tu ma produkcję. Więc no on awczy od jakiegoś czasu w każdym razie. Mimo że się nie wdarliśmy do niego do środka, to on tego niczego tutaj zasadniczo nie odbudował, więc prawdopodobnie awczy. Czekamy, aż serce zamku zacznie gnić, obumierać, bo to będzie prawdopodobnie za jakieś 5 dni, bo nasze serce zamku tyle trzyma, więc zakładam, że jego serce zamku też będzie mniej więcej tyle trzymało. No i wtedy może ewentualnie uda się go stąd wyeksmitować, bo on stanowił dla nas, stanowił dla nas największe zagrożenie, był najbliżej, bo tutaj jest nasz zamek i orkowego wodza, tutaj jest zamek właśnie tego gościa, no i do tego nie tak dawno pojawił się ten zamek na południu, który za chwilę wam tutaj zaprezentuję. Tak, to jest zamek tego gościa na południu. Rzecz w tym, że patrzcie, on jest otwarty. Powinienem być w większym szoku i bardziej podekscytowany, ale nie jestem, bo on już był otwarty. On już był otwarty w pewnym momencie. Ja go chciałem zrajdować. Podchodzę tutaj, miałem ładunki wybuchowe. Podchodzę tutaj, a tak, zamek otwarty, pierwsza sprawa. Tutaj leżały jego zwłoki, które w tym momencie, no, które obrabowałem zresztą. No i nie wiem, co tak naprawdę się tutaj u diabła wydarzyło. Znaczy, ktoś go zapewne dojechał, ktoś otworzył mu te drzwi, dojechał jego, no i w zasadzie wszystko powynosił, co się tylko dało. Tutaj już chyba jest całkowicie pusto, zaraz zajrzymy do jednej ze skrzynek, zobaczymy. I no ja powynosiłem wszystko stąd i wszystko wskazuje na to, że gracz generalnie też nie wykazuje żadnej większej aktywności, skoro nawet nie zamknął tych cholernych drzwi. Więc tak, jego zameczek też nie jest największy. Do środka zajrzę, da radę. To jest chyba exploit, wydaje mi się, no mniejsza o to. Także jego zameczek też nie jest największy, ale coś mi się wydaje, jestem trochę zaskoczony, że on też już w zasadzie dał sobie spokój i raczej go tutaj nie zastaniemy. Więc istnieje duże prawdopodobieństwo, że nasza sytuacja, nasz główny zamek, mój i orkowego wodza, jest całkiem bezpieczny. Więc dlaczego te zamki są białe? Znaczy, białe? Nie, <laughs> to są niebieskie zamki. Nie wiem dlaczego, niektóre są czerwone, niektóre są niebieskie. A może one obumierają? Nie wiem.
Więc no tak, ten gracz już raczej nam nie będzie przeszkadzał, więc mamy naprawdę bezpieczną lokację. Rzecz w tym, że ona jest bardzo oddalona od tych najbardziej ciekawych miejsc na mapie. To jest praktycznie na samym respawnie jesteśmy. No, ale tak czy siak jest to miejscówka dosyć bezpieczna, więc to będzie nasza główna baza. I z tego co widzę, tu jest jeszcze jakiś czerwony obszar. Zobaczymy, czy tam się coś dzieje. Zaraz się tam przejadę. O, już widzę, nie. Widzę czy nie widzę? Nie, zaraz. Ej, ja tu nigdy nie byłem. Tak, tu jest zamek, który, co ciekawe, obumiera. Nie, nie obumiera. Zapukamy. <laughs> Okej. To jest pusto na pierwszy rzut oka. Ciekawe, czy to jest exploit, że ja sobie mogę zaglądać przez te mury. Tu też jest pusto. W ogóle nic nie ma. Patrzcie, a to wcale nie jest dużo większy zamek. Tam jest jeszcze może z jedna komnata, do której nie mogę zajrzeć chyba. Chociaż mogę się mylić. Nie, no wydaje mi się, że nie. On odgradza oczywiście jakiś obszar, ale to nie jest duży zamek. Ciekawe. Chyba tam gość, patrzcie, tu jest dużo obszaru czerwonego, więc tam gość generalnie... Zaraz się przejdziemy jeszcze, zobaczymy. Spróbujemy podejść drugą stroną. Tak, to jest też jakiś zamek, tylko on należy generalnie do innego gracza, więc bardzo możliwe, że cały ten obszar, co by było ciekawe, powiem szczerze, że cały ten obszar jest zagospodarowany przez jakichś graczy, którzy z kolei są aktywni. Więc no trudno powiedzieć, ale istnieje takie prawdopodobieństwo, tak przypuszczam. Więc no to jest potencjalnie największe zagrożenie, jakie mamy w obszarze, bo ten zamek już zagrożenia nie stanowi, ten zamek też nie sądzę, aby stanowił jakiekolwiek zagrożenie, ten nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc, to jest kawałek drogi już od nas, bardziej na północ, więc szczerze mówiąc tego się za bardzo nie obawiam. Więc nad tym teraz trzeba będzie pomyśleć i ewentualnie z tym coś pokombinować, no i zobaczymy. I jeżeli tych uda nam się wyeksmitować stąd, to będziemy mieli kawał obszaru praktycznie na respie, który będzie dla nas bardzo bezpieczny. Darek z kolei założył zamek bardziej w głębi, to jest taka nasza baza wypadowa, znaczy baza wypadowa, w zasadzie nie, to jest zamek jak zamek, to jest naprawdę jeszcze lepiej zorganizowany niż nasz, więc no tam, ale no w każdym razie dla mnie orkowego jest to taka baza wypadowa, bo tutaj nasz główny zameczek jest w tym miejscu. No i jeżeli robiłem jakichś bossów gdzieś tutaj, to u Darka sobie nocowałem, więc no jego lokacja jest naprawdę całkiem ciekawa. No i tak to wygląda, tak to wygląda. Problem polega na tym przede wszystkim, że ciężko będzie właśnie V Rising nagrywać pod kątem YouTube'a. Ta gra byłaby naprawdę fajna na strumyki, ale pod kątem YouTube'a może być ciężko, no bo tutaj generalnie na odcinkach, wiecie, no biega się i się zbiera surowce, tego PvP jest trochę mało. Jak na, wiecie, jak na granie na serwerze PvP w grę, która jest survivalem, generalnie tego PvP za dużo nie ma, bo albo się natykasz na ludzi, którzy są po prostu dużo mocniejsi, no i okej, wstaje dzień, no to jest mechanika bardzo ciekawa i tutaj nas słońce teraz będzie smażyło, więc musimy się gdzieś jakoś cieniem przemieszczać.
I idziemy szukać oczywiście bossa kolejnego, bo on będzie nam potrzebny do rozwinięcia technologii. W każdym razie, no właśnie tego PvP jak na serwer PvP jest trochę mało, bo generalnie walka z innymi graczami jest włączona cały czas, ale tych graczy zazwyczaj nie ma więcej niż 9, tak wiecie, o takiej porze teraz, nie? W sensie w takiej, kiedy nie ma włączonego rajdowania, bo tutaj rajdowanie się włącza na tym konkretnie serwerze dopiero gdzieś w nocy, no to wtedy możliwe, że tych graczy jest trochę więcej, szczerze mówiąc nawet nie zwróciłem uwagi, tu jest jakiś kolejny zameczek, ale to już jest kawałek drogi od nas, więc no to ja bym się tym szczególnie nie przejmował. Więc no, jest trochę mało tego PvP jakby na serwerze i w grze, która w jakimś tam stopniu jest na to PvP nastawiona. A wyczyszczę te wilki, co tam. No także tak to wygląda. Rajdować się za bardzo nie da, ze względu na fakt, że do zrajdowania kamiennego zamku, którego budowa wcale nie jest jakoś super skomplikowana, nie, wiecie, nie zaczyna się jakoś strasznie późno. Można kamienne mury dosyć szybko zbudować. Żeby zrajdować coś takiego, potrzebny jest golem oblężniczy, z tego co ja ogarnąłem. Może się mylę, więc jeżeli lepiej się znacie, możecie mnie poprawić. A zanim my dojdziemy do jakiegoś golema oblężniczego, to minie, przypuszczam, sporo czasu. Jest jeszcze opcja rajdowania, że robi się jakiś klucz, którym się po prostu otwiera drzwi. Czy takie rajdowanie byłoby ciekawe, wiecie, z punktu widzenia nagrywania materiałów na YouTubie? No, wydaje mi się, że nie za bardzo. Że jednak, no, jeżeli... O, czekajcie, coś... Nie, to broń miałem wybraną, ale to nie ma znaczenia w zasadzie. Że generalnie nie byłoby to zbyt ciekawe do oglądania. Więc no, rajdowanie się kojarzy raczej, wiecie, z rozwalaniem murów i tak dalej, z niszczeniem, zabijaniem i rabowaniem przy okazji. Nie, no dobra, niszczeniem, zabijaniem nie zawsze, a zniszczeniem zazwyczaj. Więc no troszeczkę to takie jest nie do końca z punktu widzenia nagrywania materiałów na YouTube satysfakcjonujące, rzekłbym. Więc no tak, porobimy sobie trochę bossów, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli wy będziecie zainteresowani właśnie oglądaniem, no to ewentualnie pomyślimy z ekipą nad jakąś tam ciekawszą aktywnością. Może coś się tam uda wymyślić, no może się kogoś tam dorwie jednak ostatecznie do jakiegoś PvP, no ale zazwyczaj to są dosyć mocne koksy, z tego co widziałem jeszcze latają, no ale zobaczymy, no jak my z czasem też zaczniemy być mocnymi koksami, to może wtedy będzie to miało jakiś sens. Dobra, i trochę kości sobie pozbieramy. No i właśnie, i dlatego ciężko jest, szczerze mówiąc, coś takiego w miarę, okej, no tu słońce smaży, więc nie będziemy się z tym bili, w miarę sensownego nagrać, jeżeli się właśnie weźmie pod uwagę fakt, no, że tego PvP jest troszeczkę mało. Kiedyś spróbujemy się zebrać z ekipą i oczywiście coś tam ponagrywać takiego wspólnie.
No, no, no. Słonko smaży. O, dostałem. Dobra, chrzanić tych łuczników. Po co ja się z tym w ogóle tutaj klepię? Czy będę musiał z kogoś krew wysać, bo mam już generalnie mało. To jest też całkiem ciekawa mechanika. No i tyle, bo znowu się tak tego nie dokończyłem myśli, ale no tak to wygląda. Więc no generalnie co będziemy dzisiaj robić i tak jako jakby no w ramach pierwszego... O kurde, mogłem go jednak wysysać, <laughs> dobra, nieważne. No wiecie co, w sumie cofniemy się i tam wypiję z kogoś krew. Generalnie w ramach pierwszego odcinka zrobimy sobie po prostu jednego z bossów, którego tak czy siak muszę zrobić. Dobra, znalazłem bossa, wiecie co, ja się wyleczę, zanim się za niego zabiorę. Mam 15% krew. Jakość krwi, więc tu szaleństwa nie ma. Oj, ruszyłem się. No dobra, no dobra. Nie wiem, czym go klepać, szczerze mówiąc. I nie wiem, co on potrafi, bo tak jak mówię, to jest moje pierwsze podejście. To jest dużo roślinek w ogóle.
The trees foretold your coming.
Wydaje się miętki.
Be gone!
Miętka w zasadzie, bo to baba. O, strach. O, dobra. Gdzie ona? Tu.
Be gone!
No znowu mnie straszy, no. Ajajaj, 19?
Spirit, hear me! Be gone!
Jak użyję tego? To summonuję ponoć jakieś szkielety, ale kurczę, niepotrzebnie chyba wziąłem tą umiejkę, szczerze mówiąc. <laughs> No na razie powiem wam szczerze,
Gone! Spirit, hear me!
że szaleństwa nie ma. O, drzewo ścięła. Dzięki, zawsze O, tam jakieś duchy biją we mnie, dobra. To już się zaczyna robić nieprzyjemne teraz.
Be gone!
Zrobię to. O, dobra. Przyzwał jakiegoś szkieleta, okej. Że on zaraz padnie. Jeden szkielet to mało trochę.
Spirits, hear me!
Kurde, co tu się dzieje? O ja pierdzielę.
Be gone!
Dobra, miało być łatwo, a się zaczęło robić trudno. Chyba trzeba olać te duchy.
Be gone!
I straszy, i straszy. Kurde. Wkurzający boss, powiem wam szczerze.
Spirits, hear me!
No i co? Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Dobra, wiecie co? Wyleczę się? Nie. <laughs> Nie bardzo.
Be gone!
Okej, to się zaczyna robić naprawdę nieprzyjemne. Dobrze, o ten kamień się jakoś... Kurde. No, no. Dobra, przyzwał szkieleta.
Be gone!
Okej. Dobra, przyzwie kolejnego? Bardzo.
Gone!
Okej, strach. Dobra, dobra, na razie żyję. Ała. Gdzie ona? Nie, nie, nie! Jak się zregeneruje? Do full HP chyba się zregenerowała. Ja pierdzielę. Zaczynamy od początku. Dobra, zmieniłem sobie jedną umiejkę.
Be gone! Hear me!
To już bije znacznie mocniej i bije przede wszystkim na dystans. Więc może nam się nawet opłacić.
Gone!
No. Bo to przyzywanie szkieletów to było takie sobie, rzekłbym.
Hear me!
A to trzeba głównie ją, wydaje mi się, fokusować i olać te duchy, które wokół niej latają. Dobra, żeby nie uciekła.
Be gone!
O. Dobra, gdzie ona jest? Tu.
Be gone!
Dostałem. Jak jest daleko, trzeba uważać, bo się nie widzi własnych punktów życia, że tak powiem.
No i gdzie ona jest? Ała.
Be gone!
Dobra, mamy ją. Ej, to było proste, to było aż za proste, powiem wam szczerze. Okej, no za pierwszym razem ją zrobiłem, nie? Był gość, który był na poziomie niższym, rzucał ładunki wybuchowe i cholera był naprawdę ciężki do zrobienia, powiem wam szczerze. A to było łatwe, to było aż za łatwe. Jestem trochę rozczarowany, biorąc pod uwagę fakt, że wiecie, że nagrywam odcinek, nie? Liczyłem na jakieś większe wyzwanie. No raz mi wtedy uciekła i się zregenerowała. No ale ja się wtedy też wyleczyłem na full HP, no i w sumie generalnie było w porządku. Dobra, zeżrę tego zwierzaka, bo już mam mało krwi, jak nie będziemy mieli krwi, to będzie problem. Dobra, no pozbieram tu dookoła te roślinki, wracam do bazy i co? I zobaczymy. Okej. Z Tristanem <laughs> będziemy mieli większy problem. Przez przypadek się na niego napatoczyłem. Czy on, z nim jest problem taki? Ja spróbuję go zrobić w sumie, szczerze mówiąc. Jesteśmy całkiem blisko tego Waygate'a, więc jesteśmy blisko respa, mówiąc krótko. On ma 46 poziom, ja mam na 39 wyposażenie, więc no z nim może być problem. Czy on spami takimi dwoma atakami i ciężko jest tego uniknąć ze względu na fakt właśnie, że to ma duży zasięg po pierwsze, a my mamy dwa, znaczy jeden generalnie dash jakby wbudowany w naszą postać. Więc no jest to problematyczne, bo tak, możemy uniknąć jednego ataku, a później drugi w nas wchodzi jak w masełko. Więc zaraz pomyślimy, zaraz może jakiegoś innego skilla sobie wybierzemy, który jakoś, nie wiem, coś pomoże. Tylko najpierw musimy odzyskać lód i zobaczymy. Tristana już nie ma, ale są jacyś tacy goście, jegomoście. Nie wiem, co to w ogóle za goście z tą czachą. Coś grubego na 100%. O, wow. Ja pierdzielę, ale dostałem. Z tym grubasem to ja czuję, że ja wiecie co, ja nie wiem, czy nie lepiej jednak stąd uciekać po prostu. Odrzesz, ty. Dobra, to się zaczyna robić mniej przyjemne. Wow! Ten miał 100% w ogóle jakoś krwi. Kurde, trzeba by to porobić. Dobra, jest grubas. Jest grubas i koleś z obstawy. Kurde, zabiłem koleś z obstawy, on miał 100% przecież. Ja pierdzielę. Ała! Co? Jak to dziadostwo bije?
Jestem w stanie to zabić, nie? Jeżeli będę trzymał dystans. Dobra. O, okej, ja się mogę już nim pożywić. 23%. No, ładnie, ładnie, dobra. Czyli grubasa mamy zrobionego. Co on wywalił? No mamy tego trochę. Musimy teraz wyrzucić jakieś niepotrzebne rzeczy, na przykład tego typu. Nie wiem, czy to jest faktycznie niepotrzebne, ale... Scrolle się na pewno przydadzą. To nie wiem w ogóle, co to jest. Dobra, nie jest źle, nie jest źle. Zawsze coś wynieśliśmy z tej wyprawy. Poza tym jednym bossem. Od Tristan ostatecznie nam zwiał i nie wiem, gdzie on w zasadzie może być. Dobra, kij z tym, wracamy do bazy, bo i tak jestem pełny. A jest noc, więc jest w miarę bezpiecznie, więc no. Dobra, jesteśmy z powrotem w zamku. No i teraz muszę porozkładać te wszystkie rzeczy. I co? I tyle. Widzimy się w następnym odcinku chyba, bo już dzwoni telefon, niestety, więc do zobaczenia. Czołem!